Trenerze, poniedziałek wielkanocny, mimo tego drużyna nie ma wolnego. Przygotowujecie się do bardzo ważnego i bardzo trudnego meczu z liderem, który już w najbliższą sobotę.
Przygotowujemy się do każdego ważnego meczu, każdy kolejny, następny jest ważny i my piłkarze no niestety nie mamy wolnego, tak to się wszystko pokładało, aczkolwiek trzeba przyznać w tym okresie świątecznym teraz, w tym roku mieliśmy 2 dni wolnego po meczu, bo graliśmy w czwartek, więc fajnie chłopaki popracowali w ostatnim spotkaniu i dostali 2 dni wolnego. I teraz musimy się przygotować, tak jak powiedziałeś, do arcyważnego, trudnego meczu, bo cały czas walczymy gdzieś o tą szóstkę, o każdy punkt jest bardzo trudno i Miedzianka to jest zespół, który lideruje w naszej pierwszej lidze. My to wiemy, chcemy tam po prostu zwyciężyć.
Czy macie już rywala na tyle rozpracowanego, że wiecie, z której strony go ugryźć? No Miedzianka chyba wyrównała, może nawet poprawiła tą waszą pasę z poprzedniego sezonu spotkań bez porażki. Ostatnio, no, można <laughs> powiedzieć, mały dołek. Pokonał ich Stomil, później remis. Czy w tym możemy też upatrywać szansy, że ta drużyna złapała jakąś zadyszkę?
No jeżeli chodzi o Miedziankę, to będziemy się przygotowywać w tygodniu. Jeszcze mamy sporo czasu do tego, aby ustalić odpowiednią taktykę pod przeciwnika, bo tak chcemy zrobić. Miedzianka wyrównała nasz 17. mecz bez porażki, więc tak samo można powiedzieć, mieliśmy w tamtym roku taką pasę, ale nie patrzymy na to, patrzymy na siebie. Chcielibyśmy z meczu na mecz grać coraz lepiej. Myślę, że ostatnio forma naszego zespołu wzrasta i to widać, aczkolwiek patrząc pewnie pod ostatni wynik 0-0 z Resovią, może ktoś powiedziałby z boku, że to nie do końca ta forma jeszcze, ale myślę, że widać ostatnie mecze, naprawdę gramy fajnie i mamy nadzieję, że się to przełoży wszystko na punkty, bo jest trudno, każdy walczy o cenny punkt w tej lidze i tak się narobiło, że od 1 do 6 są to miejsca premiowane, o tym wiemy i o tą szóstkę walczy nie tylko zespół Sandecji, ale wiele, wiele innych, bo Podbeskidzie, Tychy, Opole, jest jeszcze sporo takich zespołów, więc ciekawie się zapowiada ta nasza liga końcówka. Widzimy, jak mocno chociażby Stomil walczy o utrzymanie, więc no zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało na koniec sezonu.
Mówi trener o tym, że gra wygląda coraz lepiej faktycznie, ale są też takie dysproporcje i czym to można tłumaczyć, bo są takie spotkania jak właśnie z Puszczą, z Resovią, że jeden celny strzał tylko. Są też takie mecze jak z Koroną czy z Jastrzębiem, gdzie szczególnie właśnie w tym meczu z GKS-em oglądaliśmy takie oblężenie wnet bramki.
Tak, no myślę, że to generalnie chodzi o przeciwnika. Jeżeli gramy z zespołami, które chcą się utrzymać, zazwyczaj grają 5-3-2, 5-2-3, 5-4-1, więc trudno jest w tym ataku pozycyjnym stworzyć sobie wiele sytuacji. Jeżeli przyjeżdża zespół, chociażby tak jak Korona, zespół, który chce grać o ekstraklasę, widać, że oni nie chcą bronić, atakują, grają wysoko, więc to też nam odpowiada i myślę, że to z tego wynika.
Dzięki i powodzenia.
Dziękuję.